Jesteśmy w pięknym parku Zamku Książ, gdzie Kompania Leśna pokazuje dwa rębaki Timberwolf na 10. Mistrzostwach Polski we wspinaczce drzewnej. Za mną stoi model 230 z silnikiem diesla, z silnikiem Kuboty diesla. Bardzo popularna maszyna, świetna wydajność. Najpopularniejsza maszyna Timberwolfa w Polsce, chwalona przez wielu użytkowników.
Maszyna totalnie bezawaryjna, <clears throat> nigdy nas nie zawiodła. Bardzo prosta w obsłudze, bardzo wydajna. Jesteśmy firmą arborystyczną. Zajmujemy się pielęgnacją zieleni, wycinką drzew. Pracujemy na terenach miejskich. Od 3 lat jesteśmy użytkownikami rębaka firmy Timberwolf, model TW230 HB. Co możemy powiedzieć o tej maszynie? Maszyna wręcz rewelacyjna, bezawaryjna, bardzo wydajna, prosta w obsłudze. Praca na niej to sama przyjemność.
Model 230 posiada gardziel załadunkową 160 na 230 cm. Dzięki temu możliwe jest zrębkowanie nawet trudnych gałęzi lub innego problematycznego materiału.
Zaletą tego rębaka jest przede wszystkim waga. Możemy go ciągnąć za samochodem osobowym, jest leciutki. Możemy go na cmentarzach, możemy go wepchnąć dwie osoby w miejsca trudno dostępne, co bardzo <clears throat> pomaga potem w pracy.
Drugim rębakiem jest rębak TW160. Posiada otwór załadunkowy 16 na 16 cm. Wyposażony jest w silnik Hondy o mocy 22 koni mechanicznych. Mały, zwinny i kompaktowy. Waży niecałe 600 kg. Doskonały na początek przygody z pracą arborystyczną. Kompania Leśna i marka Timberwolf oferuje 3-letnią gwarancję bez limitu motogodzin na wszystkie maszyny.